Vuelve a sucedernos. Ya fuerte bien, ayuda yo sin y sin olvidarlo. Pero también sé mi amor que puede hacervir. Ze Starego Kontynentu otrzymaliśmy radę dotyczącą znaczenia szacunku między ludźmi. Traktuj młodszych tak, jak chciałbyś być traktowany przez starszych. Czemu mówisz, że Vico nie dostała listu od tato? Ciągle coś zmyślasz, nie wierzę ci. Mija, kochanie. Wszystko ci wytłumaczę, jak blondynka blondynce. W tym liście były bardzo ciekawe rzeczy. Tak? Jakie? Może zainteresuje cię, że... Czujecie spaleniznę? Tak. Spajczyłam ci kudły. Co? Chodź tu. Moje włosy. Odbiło ich? Twój czyn był szalony Być może, ale nie cierpię, gdy mnie oszukujesz Powiedz prawdę i nie bajeruj, że nie wiesz, o czym mówię Na razie nie mogę tego zrobić Dlaczego? Bo to zły moment Gdy nadejdzie czas, wszystko ci powiem więc ta historia z bratem to kłamstwo. Tak. Możesz na mnie donieść. Ręce przy sobie. Czy ta prawda, której nie chcesz wyjawić, ma coś wspólnego ze mną? Być może, ale teraz mnie o to nie pytaj. Jak mam mnie pytać? Zobacz, lubicie. Wierzę, jesteś dobra. Jak ktoś z rodziny. Kocham zwierzęta, bo są szczere. Pogadamy później. Jack? Chodź tu. Nie gryzie? Nie. Chcę wyjaśnić tę sprawę z lupy. To ja powiedziałam, że ją obmacywałeś. Ty? Ale dlaczego? Siła wyższa. Odrobinę skłamałam, żeby uniknąć wpadku. Zobacz, jak Lupę zdzieliła mnie w twarz. Zostałem oszpecony, ale jakoś to przeżyję. Nie chciałem przyjeżdżać do Mexico City z chłopakami. Dzięki. Prosimy o kartę. Opieka nad nastolatkami to duża odpowiedzialność. Sprawiają mnóstwo problemów. Mam to na co dzień. Domyślam się. Ale teraz cieszę się, że tu jestem. Powiedziałem sobie, Walter, odwagi. Inaczej nie spotkałbym tak pięknej kobitki jak ty. Nigdy nie poznałam takiego dżentelmena. Staram się. Tak. Czemu nie chciałeś przyjechać z chłopakami do Mexico City? Właściwie to chciałem, ale. Już dziękuję. Naprawdę. Na zdrowie. Widziałaś, jak grają To łamagi Ledwie kopią piłkę Powolutku Motywuję ich, ale bez skutku Tak? Powiem ci coś w tajemnicy Bo czuję, że coś między nami iskrzy Mogę? Jasne, mów n -p, -o p Co to znaczy? Nie mają pojęcia o piłce. Tak? Naprawdę. zielonego? Kompletnie. Raz, żeby ich zachęcić, powiedziałem: Chłopaki do ataku, bo gracie jak przedszkolaki. I nie podziałało? Absolutnie. Nie wiem, co robić. Przepraszam, pomogę Ci. Dziękuję. Taka piękność na to zasługuje. Dzięki. Podobno, Gaston ma wieczorem naradę z waszą drużyną. Chciałem cię prosić o przysługę, albo nie. Wstydzę się. Czemu? Zaufaj mi. W końcu coś między nami iskrzy. Rzeczywiście. Traktuj mnie jak przyjaciółkę. Dzięki, Licita. Czy mogłabyś podsłuchać tę rozmowę i potem powtórzyć mi, co powiedział? Też chciałbym zorganizować taką miłą pogadankę z drużyną. Więc jak? Pomożesz mi? Zgódź Jestem mistrzynią w podsłuchiwaniu Serio? Ćwiczę to od lat Sekretarka? Sekret... Kapujesz? Tak Niedawno zaczaiłam się pod drzwiami i prawie złamałam nos Gantili Tak? To wymaga techniki Jasne Zaufaj mi. Mogę na Ciebie liczyć? Tak. Więcej wiary w siebie. Przy Tobie czuję się pewnie. Idzie kelner. W samą porę. Możemy pogadać? Mam spotkanie z drużyną piątoklasistów. O tej godzinie będziemy omawiać strategię. Nie rozumiesz, to ważna sprawa. Teraz najważniejsze jest wyjaśnienie wątpliwości uczniów dotyczących meczu. Wybacz. A udawanie Gastona Diestro nie jest dla ciebie ważne? I już ci powiedzieli. Nie rozumiesz, że to wymysły uczniów? Czemu mieliby zmyślać? Teraz się spieszę, ale uważaj, co mówię.